Czy jest tu kuźwa? A ja mam setki, a ty masz 500. Dobra, to gramy w Jaśki.
A, czemu nie?
Ty po lewej. O, trafione łatwo.
<laughs> Ale przecież ten. <laughs>
O, drugie trafione łatwo. Aj, aj, aj. No co ty robisz?
Oho, powiedział.
<laughs> No tu jest, tu jest.
No kurwa.
Odbiło się. Od krawędzi się odbiło, tu jest. Fuck.
O, drugie trafione.
O kuźwa, ale mapa odblokowała się przez to.
Ja zaznaczam mapy. Wy się uspokójcie. O, w ogóle macie tą czaszkę zaznaczoną na tym? Na Sunny Meadows?
Ta.
Dobre, fajne. Dobra, to pójdźmy może na Willow Street, naszą ulubioną mapę. Tam z tym garażem fajnym. Dobra, no wszystko jest już chyba, nie? No, wszystko.
No chyba tak.
Dobra, ale czy...
Glowsticków nie ma. To ja dodam jednego? Tu mam.
Dobra, to idziemy na Willow Street tym razem. 3, 2, 1. A więc zacznijmy rozgrywkę na Willow Street, naszej ulubionej mapie. A więc jesteśmy Willow Street, rozpoczynamy rozgrywkę.
Ma.
Raz, dwa, trzy. Dobra, bierę oczywiście to, to i UV-kę wezmę też. A więc zróbmy to.
Brennan.
A właśnie, pamiętajcie o slalomie za każdym razem. Musi być. Slalomik musi być. Tak jest. Dobra. O, otwarte drzwi od razu. Pałka. Zgaście światła. Nic nie widzę.
Ślepy jesteś.
Dobra, nie widziałem śladów. Wiecie, gdzie jest ten generator?
Ani trochę. W piwnicy chyba.
No to idź do niej. Do piwnicy. Ty, ja nie widzę tego generatora nigdzie.
Znalazłem.
Jestem ślepy, nieważne.
Teraz jest włączony.
Naprawdę jestem ślepy, nieważne.
No przecież to jest takie małe główienko, no jak mogłeś to zauważyć?
<laughs> Chłop mnie próbował wytłumaczyć, po czym mnie pogrążył, ale nieważne. Dobra. Tu jest 6 stopni. 1, dobra, to tutaj jest, czyli kuchnia chyba. Ten jak zasuwa.
Can you talk?
<laughs> Talk. <laughs> Talk to me.
Please, I beg you.
I want new friends. W sumie...
Żaden duch mnie nie kocha. Idę sobie.
Czy jest tu kuźwa? O mój Boż, umrę zaraz, zawał.
Wziąłem.
No, a ciebie to duch kocha, no ja pierdolę, ale ten świat jest nie ten, niesprawiedliwy.
Utkaj się lepiej. Utkaj, bo ja zaraz zawału dostanę. Myślałem, że docy widziałem, a on nagle zaczął na mnie biec, kuźwa.
Sól wziąłem.
Przecież on cię kocha.
O, karma dla zwierząt.
Bycie świadkiem Ghost Eventa mamy zaliczone.
Ciekawe kto był.
Brennan odpowiada, kiedy jest ktoś sam.
To DJ powodzenia życzę. Chodź, chodź, Fifi. Chodź, chodź. Musimy zostać.
Nie, nie, ja sobie wyjdę.
No miałeś z nim pogadać.
Duch mnie nie lubi.
No, jak macie lubić, jak nie chcesz z nim gadać? Jeny, jak mnie zaatakował, ja miałem ponad 50. Dobra, co jeszcze? Zdjęcie. Dobra, to ja mogę ze zdjęciem. Z aparatem chodzić. Odpowiedział! Chyba Spirit Box jest.
Co? Nie, niemożliwe.
Ale ja nawet się nie zapytałem, ja wszedłem do tego i on nagle krzyczał do mnie coś.
Hello.
Gdzie są pieniądze za las?
Nic nie zrozumiałem, bo jestem przygłupem, ale no, coś takiego było. Fuck my life. Czemu nie może być minus? Minusa mi dajcie. Dobra, walić to.
Are you able to talk?
Ale wiesz, że musisz być sam.
Are you able to growl?
Dobra, to idę, zostawię.
Aktywność na dwójce.
Rzucił kubkiem!
Do you like the
Który to był ten ghost, który rzucał dużo rzeczami? Ja pierdola! <laughs> No to nara.
Chyba ci nie cyknąłeś, chyba że to nie ja, stary.
Ani jedna nie siadła. Akurat zawsze mrugał on, kiedy ja strzelałem. Nie mam wprawy, stary, dawno nie grałem. <laughs> Dawno nie robiłem zdjęć duchom. To co, Ghost Orby szukamy? Chyba nie będzie.
Wątpię, bo to jest ten pokój, co się pojawił i nie ma nic.
A Spirit Box.
Zaznaczę, zaufam ci, że był.
I mean, słyszałem głos. No, czemu nie mogę podnieść? O. Dobra. Slalomikiem, slalomikiem. Duchu, you motherfucker! Do you wanna some paka paka? No, Spirit Box, Spirit Box na 100%, na 100%. Slalomem, kuźwa, slalomem.
Okej.
Jaki on ma przerażający głos, stary.
Dwójka.
Gdzie jest sól depnięta?
No, aha! Na tym, tu, w sensie ten, na... O, rzucił łyżką.
Czemu ktoś notebooka położył na stole? Przecież on nigdy go nie... Przecież on musi leżeć na ziemi, żeby on na niego stanął. Wow, odpowiedział. Wyłącz mi tego Spirit Boxa, bo ja się zesram.
Orby.
Co? Orby są?
No.
Nie mów pod radiem.
W czwartej kamerze.
No widzę.
Czyli co nam zostaje?
Mare, Yokai, Onryo.
Mów, bo ty chyba szybko szukasz.
Freezing, raczej nie.
Czekaj, Mare.
Ghostwriting może być. I dotsy.
Nie.
Siema stary, siema.
Napisał coś? Nie.
Nie musisz tutaj położyć, gdzieś tutaj, bliżej środka. On tu częściej chodzi. Are you okay? O, jest! Docy, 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 docy.
No mówię, żeby trzeba zachęcić ducha, żeby się pojawił, wiesz, wkurzyć go. To co, Yokai? I co? Robimy coś jeszcze, czy uciekamy?
No, jak chcesz, to idź. Photo of Ghost.
Nie, nie chcę.
Zobacz, ile pilsów mamy jeszcze.
No znowu rzucił łyżką.
<laughs> Rewelacyjne newsy. <laughs> No weź pilsa i idziemy.
Co? Zdjęcie ducha chcesz?
Why not? Ale mam laptopa. Dobra, mamy zdjęcie tego i Hunta. No to nie chcę Hunta. No i... DJ! Dlaczego żeś <laughs> kuźwa umarł? Miałeś przeżyć Hunta, no.
Tak.
Weakness. When hunting, a yokai can only hear voices close to it. Okej. Fajnie, że się zrespił akurat przy nas i dlatego nas załatwił. Aha, czyli jeżeli będziemy blisko yokaja gadać, to go wkurzamy. To fajnie, że gadałem do niego cały, cały dzień.
Sól nie wejdzie, co nie? Skoro nawet były te dots, on tutaj przeszedł i nic nie było.
To... Nie, on tutaj tak przebiegł, taki roż tu.
No wiem właśnie.
Jakie to było powalone, stary. Ale tu kurna.
Ghosty, ghosty, pokaż się, Brandon.
Nasz kolega padł. Zdjęcie.
Brandon, show yourself.
Dobra, już nie mam aparatu jak coś. To ja idę stąd.
Show yourself.
Powodzenia.
Brandon, show yourself.
<laughs>
You fucking can't, show yourself.
Ja pierdzielę, co on mówi.
No tupie obok mnie, ale nie chcę się pokazać.
Nie dziwię się, jak masz 91%.
Easy.
Are you out of your mind? Do you want to get... Wow! Przebieg za tobą!
Rzucił we mnie.
<laughs> Idę po aparat. Slalomem oczywiście. Slalomy. Run. Run. Run away. Hide, moment. Hide. Oh, he's dead. He dead. Oh no. No dobra, to odjeżdżam. O! Przynajmniej zdjęcie zrobił, poświęcając się. Dobra, to jadę. <laughs> Fucking hell.
Skibiliszu.
Kto? Odejdź!
Jezu. Idź stąd, szatanie.
Odejdź! Dobra, łatwo.